Cześć! Jeśli grasz specjalistą w Battlefronta 2, to dziś pokażę Ci, które karty zdolności i broń najlepiej wybrać przed następną galaktyczną bitwą. Najlepszymi kartami do tej klasy postaci są Strzelec precyzyjny, który po zabiciu przeciwnika strzałem w głowę redukuje nagrzanie Twojej broni. Ochroniarz, który zapewnia redukcję obrażeń przy niskim poziomie zdrowia oraz łowca nagród, czyli karta do szybszego zdobywania punktów bitewnych. Niezawodną bronią dla specjalisty jest NT-242, która wraz z podwójnym przybliżeniem i ulepszonym chłodzeniem pozwoli pokonać wroga jednym strzałem w głowę. Dobrą opcją jest też A280 CFE z ulepszeniami podwójnego przybliżenia i seryjnego ognia, co pozwala na ciągły ostrzał wrogów. Natomiast w bliskim starciu przydatna może okazać się karta uodparniająca infiltracja, zapewniająca redukcję obrażeń podczas używania środkowej zdolności. Koniecznie daj znać, jaki build specjalisty jest Twoim zdaniem najlepszy. Zaobserwuj ten profil i dołącz do klanu Galaktycznej Armii Republiki. Link do Discorda w komentarzu i bioprofilu.